Ostatnimi czasy G T A cztery mucona jest przeze mnie co najmniej tak samo mocno jak testosteron rekina przez Brusiego Kibuca. Głównie dlatego, że jakiś czas temu mój dysk raczył się, no co tu dużo mówić, spiździć. W związku z czym całe moje zacne archiwum nagrań poszło z dymem jak Czarnobyl w osiemdziesiątym szóstym. I wiecie co? Zajebiście dobrze, że tak się właśnie stało. W sensie nie, że była katastrofa w Czarnobylu. Chodzi mi o ten mój dysk, ponieważ dzięki temu, że się on popsuł, no i że wróciłem do G T A cztery, no to powstał pomysł na to wideo. Ogrywając ten tytuł, z czasem zauważyłem, że istnieje kilka solidnych argumentów, które aż krzyczą, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, no czy tam dwa tysiące dwudziestym szóstym, bo ten już powoli też puka do drzwi, wręcz trzeba w tę grę zagrać. Jeśli powiesz, że przeszedłeś już czwórkę raz i masz w dupie to wideo i nie będziesz więcej w G T A cztery grać, to spoko, ale wiedz też, że serio wiele stracisz. To, że raz tę grę przeszedłeś, to nie jest żaden argument, a już zwłaszcza jak jesteś dobrym graczem, no i nie failowałeś misji. Otóż twórcy dorzucili do czwórki wiele alternatywnych dialogów, które załączają się wtedy, kiedy po raz kolejny przechodzisz daną misję. Także byku, nie chcę cię smucić, ale istnieje spora szansa, że kupę fabuły po prostu przeszło ci koło nosa. Weźmy sobie taką misję, gdzie tylko i wyłącznie w drugim dialogu dowiemy się szczegółów co do natury współpracy między Playboyem X, no a Elizabetą Torres.
Blow your cover.
Think I'm short of paper? I just helping out on this deal because Liz is my business partner. She my Sobo connection. Hooks me up when I need her to. That's why I look after her when she need me to.
Inny przykład to, że jak grając Johnnym w misji Collector's Item zabijemy Niko, to Ray zadzwoni do Johnny'ego, no i tam wyjdzie na jaw, że tak naprawdę to Ray Niko nie lubił.
Yeah, that Nico guy? He's, uh, in a better place.
Nicky? Fuck, I mean, Nicky. I didn't like the guy, but hell, they don't normally come that cheap.
Niby pierdoła, ale wiedząc taką rzecz, przechodząc raz kolejny G T A cztery i wykonując misję dla Raya, nieco inaczej będziemy na tego cwaniaczka patrzeć. Do tego wiemy, że Pegorino w dalszej części fabuły przestaje ufać Rayowi, no i każe Niko odstrzelić mu jajca. Z uwagi na to, że musi to zrobić Niko, no to musimy też to zrobić i my. No i teraz wiedząc, że Ray miał Niko za dzbana, no to też zawsze trochę większy uśmiech gdzieś tam się na naszej gębie pojawi, kiedy będziemy to zlecenie wykonywać. W misji It's Your Call możemy dać Romkowi nauczkę za jego hazard i zostawić go w szulerni. Następnie ten do nas zadzwoni, no i będzie tam zrzędził, że dostał wpierdziel od lichwiarzy.
Shit, why you not warn me that these guys are coming in the store? Now they take all my money from me.
If they had not taken it, other players would have. It's all the same, Roman.
Hey, fuck you, Nico.
Co więcej, możemy też podczas tej samej misji rozwalić auto Romana, a wówczas włączy się cutscenka, w której zobaczymy, jak panowie wysiadają z autobusu.
Shit, this is fucked! Now I'm going to be in even more debt! I see what I can do about getting money for cab. You think anyone will let me take out insurance policy?
Dalej mamy na przykład misję Do You Have Protection? Tam z kolei w alternatywnym dialogu Dimitri mówi Niko, że Faustin chciał zabić Romana oraz Niko po tym, gdy ci z kolei zabili Vlada, ale Dimitri rzekomo przekonał Faustina, aby tego nie robić. No i dlatego kuzyni przeżyli.
You got to remember, you killed Vlad. That angered Mikhail no matter what he said. It was very difficult for me to persuade him that a man like you could be more useful to us alive than dead.
You trying to tell me I owe you my life?
To z kolei, słuchajcie, jest bardzo ciekawe, ponieważ gdy Niko przeprowadza zamach na Faustina, to Faustin tam mówi, że było dokładnie odwrotnie i że to Dimitri chciał się obu panów pozbyć.
I showed mercy to you and to your cousin when Dimitri wanted you dead. People, help me!
Podobnie sprawy miewają się w kontekście decyzji podejmowanych w grze. Warto podczas tego drugiego podejścia postąpić przeciwnie do tego pierwszego. Ciekawie jest po prostu zobaczyć, co się stanie, gdy staniemy po stronie Playboya i zabijemy Dwayna, no a potem odwrotnie. Warto raz dla Vlada zabić tego Iwana, a innym razem go uratować, aby przekonać się, że Iwan to rzeczywiście dobry chłop, że postąpił tak, jak obiecał Niko, gdy błagał go o życie, czyli że zniknął z Hove Beach, żeby nie wyszło na jaw, że Niko wykiwał Vlada, no i go nie zabił. Wiemy to, ponieważ Iwana możemy potem spotkać w Alderney w ramach cyklu zadań o przypadkowych pieszych. Innym razem możemy sprawdzić, co stanie się, gdy nie posłuchamy oficera Francisa i nie zabijemy tego gangusa Clarence'a. To akurat okaże się być fatalnym wyborem, ponieważ ten nieco później zasadzi się w Harlemie na Niko i będzie chciał go ciachnąć. Także w skrócie mówiąc, jest to bardzo istotny argument, który serio twardo podtrzymuje tezę zakładającą, że w G T A cztery trzeba zagrać przynajmniej z dwa trzy razy. Ja już G T A cztery chyba ukończyłem z dwadzieścia razy i za każdym razem dowiaduję się czegoś nowego. Po drugie, G T A cztery to jest to samo uniwersum co G T A sześć. Dzięki jednej ze scenek z lików, gdzie wspomniana została śmierć Jaya Norrisa, wiemy, że G T A sześć będzie należało do uniwersum H D, a więc do tego samego timeline'u co G T A pięć czy też właśnie G T A cztery. Przypominając, to jest to ważne dlatego, ponieważ z perspektywy uniwersum na przykład H D, wydarzenia z uniwersum na przykład trzy D nie miały miejsca. Dokładniej mówiąc, to nie muszą się one pokrywać ze sobą, czy też zazębiać. El Burro z G T A dwa to owszem, może być ten sam El Burro co z G T A trzy, ale równie dobrze nie. Także jeżeli lubicie poznać grę bardziej, lepiej ją rozumieć, czy też cieszyć się jak dziecko, jak pojawi się jakieś nawiązanie do jednej z poprzednich części, no to czwórka to dla was tytuł obowiązkowy, ponieważ takie smaczki na pewno gdzieś tam w G T A sześć będą na nas czekać. Ja wiem, że ten argument pewnie nie trafi do pewnej części graczy, na przykład do tych, którzy generalnie mają w dupie fabułę, no i te wszystkie nawiązania. No wiecie, mowa tu o tych, którzy wchodzą do gry po to, żeby poszczelać, pozabijać albo sobie pograć z kumplem Maćkiem, na jakimś tam roleplayowym serwerze. Zresztą bardzo to była modna opcja, jeśli chodzi o nieco młodsze pokolenie, które przygodę z serią G T A zaczęło od G T A pięć. No ale teraz ktoś może zapytać, no i co z tego, ty stary bezbekowy cringe'owy dziadu? Znaczy no nic, też fajnie. Fajnie, byku, że grasz w G T A, ale tak samo jak ja tracę w pewnych kwestiach, że nie jestem jakimś tam szczególnym fanem G T A Online albo nie obrażam ci matki na serwerze roleplay, czy tam gdzieś indziej, tak samo i traci osoba, która a to skipuje fabułkę, a to skipuje ciekawostki, a to różne nawiązania i tak dalej, i tak dalej. Dlatego po prostu polecam rozważyć delikatną zmianę podejścia, no i uważam, że dobrym pierwszym krokiem w tej kwestii będzie ogranie G T A cztery. A jeżeli jesteś na przykład bardzo temu przeciw i nie dajesz się przekonać, to może chociaż zagraj te tam dziesięć misji, żeby potem nie zdarzyła się taka sytuacja jak w G T A pięć, że zobaczysz gębę Niko czy Romana na Live Invaderze i nie będziesz wiedział, kim te postacie w ogóle są i dlaczego tam się pojawiły. Kontynuując tę myśl, to nie można nie wspomnieć o niektórych postaciach z czwórki, przy których stoi dosłownie wielka jak wół szansa, że te pojawią się w G T A sześć. Wskazówek co do tego nie brakuje. Największym pewniakiem jest to oczywiście mister Menel z diamentami, który w G T A cztery zapowiadał, że za pieniądze ze sprzedaży drogocennych kamieni planuje otworzyć właśnie w Vice City sklep, będący swoją drogą dość nietypową hybrydą, ponieważ broni oraz alkoholu. Nie wiem, no brzmi to dla mnie jak sklep dla faceta, który chce odstrzelić swoją teściową, ale nie ma odwagi. To wówczas faktycznie taki sklep ma sens, no bo idzie do sklepu po broń oraz też po setkę, bądź pięć na odwagę. No ale mniejsza. W każdym razie ciężko wyobrazić sobie, żeby Rockstar o tym zapomniał, zwłaszcza że ten temat, tego bezdomnego w sensie, swego czasu był serio dość popularny. Warto zatem ograć czwórkę, a w tym przypadku dodatek, aby wiedzieć nieco dogłębniej co i jak, jak te diamenty znalazły się w jego posiadaniu, no i co działo się z nimi wcześniej. Duża szansa jest także na Michelle oraz na Bernarda z United Liberty Paper, którzy wystąpili w czwórce i w piątce i w online, no jakby generalnie mieli taki strajk. W przypadku tej dwójki można w związku z tym powiedzieć, że mamy tu powoli do czynienia z tendencją albo jakimś tam prawem serii. Jakby tego było mało, to do tego Michelle oraz Bernard są agentami rządowymi, czyli reprezentują frakcję, której, no jak to znamy Rockstara, w szóstce również nie może zabraknąć. Lista na tym się nie kończy. Dalej solidnym kandydatem jest Hosan Ramsey, który jakiś tam biznesik w Vice City kręcił. Little Jacob, który jest Jamajczykiem z krwi i kości, który na pewno odnalazłby się w Vice City jak w domu, ponieważ na Florydzie znajduje się jedna z największych kumulacji Jamajczyków w całych Stanach Zjednoczonych. Przykłady można mnożyć. Opcji jest tu naprawdę sporo, jest z czego wybierać. Macie u mnie na kanale jak coś nawet odcinek, właśnie który omawia te wszystkie postacie. Także jeżeli macie ochotę, to sobie go po prostu włączcie.
To, co z kolei pewne, to że warto zatem w tych postaciach się orientować. Kto wie, być może ułatwi nam to nawet jakieś wybory, które w szóstce potencjalnie mogą się przecież pojawić. Wybory dotyczące tego, z kim współpracować, komu ufać i tak dalej. Sami rozumiecie. Jak w takim G T A pięć pojawił się Peki, z którym działaliśmy chociażby przy skoku na bank w czwórce, to od razu było wiadomo, że ten chłop ma żelazne jaja i że do napadu warto go wziąć. Dokładnie tak. To pokazuje, że lepiej te postacie znać. Mieć tak jak w przypadku Pekiego. Gdzieś tam z tyłu głowy wspólny skok, wspólne flashbacki z picia wódki w Jerkowsie, czy to jak razem ostrzeliwało się jakichś podejrzanych Azjatów, którzy to sprzedawali środki na erekcję dla starych, przetrawionych amerykańskim kapitalizmem dziadów, którym to w gaciach rzadko kiedy coś się dzieje i to nawet na widok Candy Sucks. Do tego teraz jest absolutnie najlepszy moment, żeby do G T A cztery wrócić, patrząc na to, jak ta gra wygląda oraz jak działa. Moderzy nie tak dawno przecież zrobili z tą grą coś, za co powinni moim zdaniem dostać przynajmniej czteromiesięczny karnet do pole position i to bez limitu wejść, do tego z flaszką gratis na barze. Bardzo jest to istotny aspekt do omówienia moim zdaniem. Wielu kojarzy przecież G T A cztery z nieznośnymi lagami i kiepską optymalizacją i setką błędów. Nawet takich, które nie pozwalały gry ukończyć. Chociażby ten sławny błąd z końca gry, przez który część graczy się poddała i nigdy nie wsiadła do helikoptera, którym trzeba było dolecieć do finałowego etapu fabuły. Po latach nie było z tą grą lepiej. Gra potrafiła działać jak trash, nawet z mocnymi kartami graficznymi obecnych czasów. Co z tego, że miało się momentami sto pięćdziesiąt czy tam nawet dwieście F P S-ów, jak wjeżdżało się do Algonquin, mostem łączącym tę część miasta z Dukes oraz Church Island bodajże, i nagle jeb! Spadek do trzydziestu F P S-ów i się kurnia żyć odechciewało. Skutecznie tego typu rzeczy zniechęcały do gry, no bo komu by się chciało bawić w jakieś fiksy, szukanie rozwiązania, raz na F P S-y, potem na jakieś bugi, a potem to jeszcze na coś innego. A teraz słuchajcie, jedyne co trzeba to pobrać jedną łatkę o nazwie Fusion Fix, która jest w postaci instalatora, co istotne, no bo instalacja jest totalnie banalna. Parę kliknięć, no i gotowe. Gra zaczyna wyglądać jak totalne mistrzostwo świata. Lista poprawek jest kolosalna, nie ma co tego nawet wymieniać ze szczegółami i omawiać, no bo byśmy tutaj z pięć godzin chyba siedzieli. Niemniej, jakby trochę powiedzieć trzeba. Po pierwsze Z-Fighting, czyli migające tekstury widoczne zwłaszcza podczas latania helikopterem. Naprawione. Została także przywrócona odpowiednia paleta żywszych kolorów z wersji konsolowej. Duży plus, bo sam kiedyś grałem tylko na niej i takie kolorki pamiętałem. Obiekty, które znikają bądź zamieniają się na tekstury niższej jakości, wtedy gdy się od nich oddalamy, z Fusion Fixem robią to płynnie, a nie, że nagle od czapy znikają, jak to było właśnie w oryginale. Wiele świateł, które były na konsoli na P C zostały wyłączone, no a Fusion Fix je przywraca. Dalej, krople deszczu renderują się poprawnie, a nie są takie czarne jak w podstawce. Słońce produkuje teraz smugi światła, a nie po prostu jest, jak to było w wersji oryginalnej. Ujęcia w cutscenkach już nie przybliżają się, ani też nie trzęsą na wysokich framerate'ach, co było przecież jednym z tych najbardziej wkurzających bugów. Dodana do tego została pięknie wyglądająca wolumetryczna mgła. Dodano też refleksy na pojazdach. Ogarnięto cienie, które potrafiły być w wersji oryginalnej totalnym utrapieniem, bo całkowicie psuły momentami wygląd gry. Do tego dochodzi jeszcze efekt bloomu, który też diametralnie zmienia wygląd gry, a chyba takim najbardziej uwypuklonym przykładem to jest Rotterdam Tower. No to są w ogóle dwa różne budynki. No i do tego dochodzi jeszcze setka innych rzeczy, które zwiększą doznania płynące z gry. Autentycznie na ten moment pod kątem gameplayu i radości z gry G T A cztery stało się po prostu moją ulubioną grą serii. Fusion Fix ma też wbudowany całkiem niezły Winter Mod. Mamy zimę, więc pewnie tam wielu z Was, tak samo jak ja, urozmaica sobie gameplay takimi modami. Instalując Fusion Fix wystarczy, że wpiszecie w telefonie Niko numer siedem sześć sześć pięć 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 zero jeden zero zero i automatycznie zima w Liberty City się aktywuje. Jak wpiszecie z kolei w telefonie numer dwa sześć sześć pięć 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 zero jeden zero zero, to wówczas Liberty City zostaje wzbogacone o taką ala halloweenową aurę, więc może Wam się za rok też przyda. Jest to oczywiście, byki, metoda kompromisowa, na leniucha, pamiętajcie, nie robiąc nic, dostajecie coś naprawdę porządnego. No jest to po prostu uczciwy deal, moim zdaniem, dla nas jako dla konsumentów. Natomiast jasne, jest tam kilka wad. Zamiast odgłosów śniegu, jeżdżenia po nim, czy tam gdy śnieg sypie, dalej niestety otrzymujemy dźwięk deszczu. Pojazdy również prowadzą się jak na deszczu. Drzewa nadal mają liście. Brakuje też różnych ozdób świątecznych. Także jasne, że jeżeli chcielibyście mieć jakiegoś tam kozaka wśród Winter Modów, który zagwarantuje wam emocje równie silne co wtedy jak wpieprzalibyście Donata z Mikołajem na Times Square, no to raczej na tego Winter Moda wbudowanego w Fusion Fixa nie ma co stawiać. Jeżeli takie macie wymagania, no to wówczas trzeba poszukać sobie coś innego. Gdy patrzę na to, jak rzadko ogrywane są dodatki do czwórki, to trochę przykro mi się robi, ponieważ no niestety świadczy to po prostu o tym, że nie przypadły one graczom do gustu. Widać to po sprzedaży. D L C-ki sprzedały się jedynie w ilości trzech milionów egzemplarzy, podczas gdy w przypadku podstawki liczba ta wynosi aż dwadzieścia pięć milionów. Czyli można powiedzieć w uproszczeniu, że czwórka sprzedała się ponad osiem razy lepiej niż dodatki. Dlaczego jest to totalnie fatalny wynik? No to to widać chociażby po tym, jak spojrzymy sobie na G T A Vice City oraz Vice City Stories. W Vice City liczba sprzedanych kopii to siedemnaście i pół miliona, Vice City Stories to cztery i pół miliona. Tutaj w tym przypadku widzimy, że Vice City sprzedało się tylko cztery razy lepiej. Do tego dochodzi fakt, że przecież Vice City Stories nie wyszło na pecety. No a dodatki do czwórki jak najbardziej wyszły.
Dobrze, słuchajcie, że taki Johnny Klebitz z dodatku The Lost and Damned też gdzieś tam przewinął się w misji u Elizabety w podstawce, no bo w przeciwnym razie chyba mało który gracz wiedziałby, z mózgiem której postaci na podeszwie Trevor biegał w misji pod tytułem mister Phillips. Teraz, gdy kupuje się G T A cztery, no to nabywa się wersję The Complete Edition, która dodatki już zawiera. I moją taką cichą nadzieją jest to, że osoby, które zakupią sobie to wydanie, aby po prostu poznać sobie historię Niko Bellica, czy tam ją sobie odświeżyć, no to tym razem nie przejdą koło dodatków obojętnie i je także po prostu ograją. Dodatki serio nie są w żadnym wypadku zrobione na odwal. Całkiem dobrze uzupełniają historię Niko Bellica i przyjemnie się w nie gra. Rockstar do tego zostawił nam w czwórce super zajawki co do nadchodzącego D L C. Bardzo dużo rzeczy można wychwycić, wykonując misję chociażby u Playboya, który a to wspomina coś o Yusufie, a to opowiada o dwóch rywalizujących ze sobą gangach, które ponoć to w tańcu się nie pierdzielą. Super odniesieniem, które wskazuje na to, że coś nadchodzi, to też misja Out of the Closet. Zabijamy tam gościa, który wisi kasę Bruciemu. Podczas pogawędki ten facet nam opowiada o jakimś tam geju Tonim, który jest królem imprez i który prowadzi dwa kluby w mieście. Herkulesa oraz Maisonette nine. Gdy zbadamy mapę, okazuje się, że takich klubów nie ma. Także, żeby historia French Toma mogła być uzupełniona, no to w przyszłości twórcy musieliby coś z tym zrobić. Z kolei jak inaczej dorzucić nowe lokacje w grze, niż przez wydanie fabularnego rozszerzenia? No to jest pomysł najlepszy. Ci lepiej łączący fakty na pewno dostrzegali takie rzeczy. A, no i właśnie, pamiętajmy, że to uzupełnianie fabuły działa w obie strony. Pamiętacie może Sobohu, z którą mógł spotykać się Niko w G T A cztery przez profil randkowy? No za wiele de facto o niej nie wiedzieliśmy. Tyle co z neta, tyle co tam, że się z nią pogadało na randce, plus wiedzieliśmy, że ta czasami potańcowuje sobie z Elizabetką. No i że pani Elisce się to całkiem mocno podoba. No a grając w balladę, proszę ja was, możemy odkryć też to.
You getting any toto yourself at the moment?
Haha, sure am. Nice little girl by the name of Carmen Ortiz. Lives out in Sobo.
Ortiz? Shit. How come I know that name? She a nurse?
Yeah, yeah. You know her?
Shit, yeah. Um, we had this thing about a year ago. She kinda nasty, bro.
Shit, sorry, eh? Yo, man, that don't mean nothing. What do you know about women anyway? Carmen's sweet. Yo, hey, I, um, I'm not sure about that. What do you mean? I fucked her too, bro. You pretty nasty.
Damn. You too, Rique? Fuck.
Who hasn't had this piece of ass? I had to cut that girl loose, bro. You're lucky I did. Otherwise, you wouldn't be getting shit right now.
Także tak, wraz z czwórką dodatki też trzeba ograć. Zwłaszcza że oba pierwszorzędnie oddają klimat fabuł. Ballada przewybornie wrzuca nas w imprezowy klimat, z kolei historia Lostów kapitalnie oddaje atmosferę podziemnego, nielegalnego życia członka gangu motocyklowego. Idzie się cholipka wczuć.
To były takie najistotniejsze rzeczy moim zdaniem, ale serio pozostaje jeszcze kilkanaście innych czynników. Są one mniejsze, więc tam nie będziemy ich zbytnio poruszać, ale między innymi cena, czyli jakieś trzydzieści złotych. Co więcej, to jak nie masz peceta, no i masz w portfelu wolne tylko, nie wiem, z dwie stówki, to i tak w G T A cztery pograsz, bo kupisz sobie Xboxa za sto pięćdziesiąt złotych, tylko dobrze poszukaj, żeby syfu nie kupić. Potem trzy dychy wydasz na pudełkowe wydanie, no i dwie dychy to jeszcze ci zostaną na dobre chipsy i dużą kolę. Do tego to z tego pudełka z grą, co sobie kupisz, to jeszcze wyjmiesz różne ciekawe klamoty. Do poczytania, do pooglądania, nie wiem, do pomacania, co kto woli. Jedno jest pewne, uśmiech ci na gębie wyskoczy, masz moje słowo. A do tego wszystkiego dochodzi nostalgia. Przechodzę różne części G T A kilka razy w roku, więc kurwa coś o tym wiem. Fajnie znów zobaczyć tę bezradną gębę Romana, fajnie raz jeszcze wyratować go od porywaczy, fajnie jest się pogapić, jak ten Brucey znowu coś kręci na temat swojej orientacji, fajnie jest poglądać, jak z pasją opowiada o tym, że znów wstrzyknął sobie coś w dupę, żeby mu tam bicek wyrósł większy. I tak samo fajnie jest zawieźć zwłoki Maniego, no i jego kamerzysty, żeby jakiś podejrzany lekarz z Dukes mógł sobie dorobić na ich organach. Nie no, spokojnie, to akurat był żarcik. A na zakończenie sesji grania skoczyć sobie z Jacobem, a najlepiej to z Romanem na partyjkę kręgli. A nawet jeśli już wszystko porobicie, co tylko możliwe, no to wciąż pozostanie wam jeszcze bardzo przyjemny tryb multiplayer. Owszem, oficjalnego supportu już nie ma, lecz graczom oczywiście udało się tak zrobić, by wszystko jakoś tam dalej działało. Wystarczy tak naprawdę znaleźć w internecie pierwszy lepszy poradnik i G T A cztery Online stanie przed wami otworem. Do dyspozycji są przeróżne tryby, deathmatche, kradzieże pojazdów, eliminowanie celów i takie podstawowe G T A wannabe questy, gdzie część nastawiona jest na rywalizację pomiędzy graczami, a część na kooperację. Także wpadaj, byku, do mnie na sklep po nowiuśką edycję zimowej podkładki, ale tutaj sprytnie tę reklamę swojego sklepu wam przemyciłem, co? Bo zimowa podkładka Grove Legends, do tego do G T A cztery na Winter Modzie pasuje jak ulał. Tymczasem dziękuję za dziś, dziękuję wspierającym, trzymajta się i do zobaczenia, cześć!